Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny polski map tour na mapie Bacuri Farm 2K22. Mamy kolejną brazylijską mapę. Mapa wygląda w ten sposób. Dość duże pola, obszerna, na duże sprzęty. I jeśli chodzi o początek rozgrywki na poziomie łatwym, to posiadamy ten teren tutaj w tym rogu, tutaj to poletko. No i to wszystko, aczkolwiek ten teren to nie jest farma. Farma się znajduje w tym miejscu i farmę należy kupić. A farma kosztuje 553 840. Jeśli chodzi o cenę w ogóle na tej mapie, to są naprawdę wysokie. 2 miliony za to pole, 2,5 miliona za to pole, 2 300, 882, milion, 900, prawie milion, 700, tu milion 300. Tutaj mamy kamieniołom 416. Tych dwóch pól nie można kupić. Prawdopodobnie jest jakiś błąd. 332, 400. Także no ceny są takie dość, dość, dość. 155, 272. Dość wysokie, że tak powiem. Tutaj mamy ten teren, od którego zaczynamy. To jest farmhouse, ale znaczy to nie jest farmhouse. Tutaj nie ma tego znacznika, żeby się przespać. On jest na farmie, jak się go kupi. Mamy teraz jakiś sprzęt tutaj. Traktor, siewnik. Tutaj mamy headery. I za tym właśnie jest poletko, które możemy uprawiać. Moim zdaniem jest to ciekawe rozwiązanie, ponieważ możemy zacząć od niskiego pułapu, czyli rozwinąć sobie farmę dość w ciekawy sposób. Nie zaczynamy od farmy już głównej, tamte zabawy i w ogóle traktory, już cały sprzęt, ale od takiego małego miejsca, Że tak powiem, prawie że od zera, ponieważ ten sprzęt, który tutaj mamy, on jest używany i jest użyty. To też można pokazać tutaj, proszę zobaczyć. O, 0, 0, 0, 0. Są tylko 2, 3 rzeczy, które mają 100%. 100% uszkodzone. Dokładnie piszę. A, bo jest w dobrym stanie. To jest 100% uszkodzone. 100% uszkodzone. Także trzeba też pieniążki przeznaczyć na to, żeby to naprawić, żeby to działało jakoś. Jak widzicie po wyglądzie, użyte na maksa. Jeśli chodzi o konsolę i sloty, to na poziomie łatwym zaczynamy od 768, a na poziomie średnim i trudnym 757. Także nie ma dużej różnicy, jeśli chodzi o sloty. I jadąc tutaj, to jeszcze tutaj się zatrzymam i jeszcze wspomnę o pewnych faktach. Mianowicie twórcą mapy jest LOSTGAMER. Pojemność mapy to jest 172,15 MB. Została wydana 30 sierpnia 2022 roku. To tyle, jeśli chodzi o tą mapę. Zapomniałem tego dodać. Tu mamy skup. Ciekawie jest spersonalizowany. Jeszcze nie widziałem takiego. Z tyłu jest zrzutka. Jadąc dalej tutaj mamy fabrykę olei. Za fabrykę olei to 80 tysięcy trzeba zapłacić. Tutaj mamy kolejny skup, pewnie jakiś sklep.
I tutaj mamy po prawej stronie to poletko, które do nas należy, które możemy sobie zacząć uprawiać i powoli zacząć zarabiać. A tutaj mamy wypalarnię kawy, tak samo jak to było na Agrolado, czy jakoś tam. Tam też był taki budynek właśnie. I też był chyba taki drogi, jeśli kojarzę. Coś jak Eldorado, tylko że A. 437 tysięcy za wypalanie kawy. No, dość sporo. Ponieważ mamy tutaj uprawę z kawą również, tak jak to na pozostałych mapach brazylijskich. Więc model umieścił tutaj budynek, taki, który był wcześniej wykorzystany na innej mapie. Aczkolwiek w poprzedniej mapie były też budynki do kawy, ale nie były aż takie drogie. Bo tam na tej mapie można było budynek kupić za 60 tysięcy, z tego co pamiętam. Do wypalania kawy jeden lub drugi do polepszenia jakości tej kawy, żeby lepiej ją sprzedać. No tutaj po prawej stronie mamy sklep. Bardzo fajnie zrobiony, jak widzicie. Marka Jelonka, John Deere. Znaczek z kwiatków zrobiony. Tutaj mamy miejsce, gdzie sobie naprawimy lub zreperujemy pojazdy. Z tyłu mamy miejsce, gdzie się pojawiają pojazdy. Tu jak widzicie do podróży sobie już wynająłem pojazd Lizard. Tutaj jest miejsce, gdzie sobie wejdziemy w sklep. O! Ale wyjście jest z zaplecza. Fajnie. Taki teleport. Wow. Dobra. A więc jedziemy dalej.
No tuż koło sklepu mamy kolejny punkt. Skup. Na tych brazylijskich mapach te wszystkie skupy to są takie olbrzymie, duże tereny. Dużo rzeczy tam mają takich, jak to się mówi, silosów przeróżnych. Tutaj mamy stację paliw, również z możliwością naprawy pojazdów lub modyfikacją. Tutaj też ciekawa tekstura jest, nie wiem, to wygląda, jakby było spalone. I też jedno z pól właśnie jest po części w takiej teksturze. A nie tędy. Pomyliłem kierunki jazdy. To w tym kierunku mam jechać. Właśnie. O tym mówiłem. I to jest skup. W tym miejscu. A obszar ma naprawdę dużo. I jak widzicie. No i tam jedziemy teraz do kolejnego miejsca. Dość spory odcinek drogi jest. Jak widać, teren jest dość płaski, więc nie powinno to być problemu przy wyborze z mocą pojazdów. Aczkolwiek dobrze tutaj mieć duże pojazdy, obszerne, ponieważ te pola, które tutaj są, są naprawdę olbrzymie, więc pracę 6-metrowym siewnikiem na takim polu to mogę powiedzieć good luck.
Tutaj mamy kolejny punkt. Też to jest skup. No i teraz jak to wygląda, jak tu jechaliśmy. Pojawiamy się w tym miejscu, to jest miejsce, w którym zaczynamy. Tutaj było kilka skupów, fabryka olei i palarnia kawy, sklep, skup, paliwo. Pojechaliśmy w dół. Tutaj kolejny skup, tu był następny skup. No i teraz musimy się dostać do tego miejsca. Tu. Czyli korzystając, że mamy samochód terenowy, pojedziemy przez pola na skróty, żeby zaoszczędzić trochę czasu. Jak jadę między tymi polami, to normalnie się czuję, jakbym był w Australii. W Brazylii to też takie duże obszary są właśnie tych pól. No, masakra. No i tutaj mamy wjazd na tą farmę. I teraz tak, na tej farmie nie ma żadnych znaczników, dopóki się oczywiście nie kupi tej farmy. Wtedy się pojawiają znaczniki. Ja w tym celu spróbuję pożyczyć kasę. Mam nadzieję, że mi uda się osiągnąć tą kwotę i zakupić tą farmę, żeby pokazać Wam mniej więcej, co na tej farmie jest. O, może się uda. Jest. Ok.
A więc co to mamy? Tu mamy krówki. 450 krówek pomieści tutaj. Musimy do tych krówek wodę dolewać. Tu mamy hangary. Miejsca, gdzie sobie pochowiemy. Tam był warsztat też w jednym z tych hangarów. Tu mamy kury. Kury sobie biegają po placu. 200 kur. Dość sporo. W tym hangarze jest tam warsztat. Co jeszcze tutaj mamy? Jakieś wiaty jeszcze. No i silos. Dość olbrzymie te silosy. Masywne. Tylko kwestia teraz, ile pojemności ma. Żeby można było sprawdzić. No ciężko. Nie wiem, gdzie najechać tym kursorem, żeby sprawdzić, jaka jest pojemność. Nic mi to nie mówi. No i tutaj mamy farmhouse już właśnie z tym znacznikiem na spanie. Tu do przebrania jest garaż na pick-upa. No i tak wygląda ta farma. Bakur. Tak się nazywa. No i tutaj mamy kolejny znacznik. Już jak widać skup kolejny. Olbrzymie połacie terenu. Tylko i wyłącznie na ten skup korzystamy.
No szczerze mówiąc, to tak właśnie myślę i naprawdę się czuję chyba bardziej jak na Australii, niżeli na terenie brazylijskim. No i tutaj mamy tartak. Tartak kosztuje tutaj 1. Nie wiem, jak to rozumieć. Właśnie to jest ten teren, który nie można kupić. No i obok jest też biogazownia, która nie ma możliwości zakupu i wykorzystania. Nie ma znaczników. No i też ziemi też nie można kupić, więc ciężko mi jest coś powiedzieć na ten temat. Jedynie co mi przychodzi do głowy, to prawdopodobnie będzie update, który będzie musiał to naprawić. Tutaj jest to pole, co wcześniej wspominałem. Wygląda, jakby było spalone. Tu uprawy są, a to jest takie dziwne. I tutaj po prawej stronie mamy kamieniołom. Kamieniołom, no, raczej bym nazwał to wapnołom. To jest kolejne takie z wapnem. I kruszarka tam też jest. Z tym, że w porównaniu do mapy tej z tego samego dnia, co wyszła brazylijska, tu troszeczkę mniej jeżdżenia jest, jeśli chodzi o wywożenie tego wapna. Tutaj mamy handlarza zwierzętami. Po lewej kolejny skup, jak widzicie, duży obszar. Wjazd z tej strony.
No i zbliżamy się do miejsca, do którego rozpoczęliśmy. Czyli tutaj. No w sumie, chcąc nie chcąc, zawsze w modach możemy sobie znaleźć jakiś mod, który możemy sobie gdzieś tu umieścić, wykorzystać na spanie. Także nie ma problemu. Mapa dość taka osobliwa, z różnymi tutaj terenami, takie ciekawe tutaj są. Duże obszary pól, olbrzymie, że tak powiem, na duży sprzęt. Więc to tyle z mojej strony. Jeśli się Wam podobało, to wiecie co robić. I zapraszam do kolejnego polskiego map touru już niebawem. Dzięki za uwagę, pozdrawiam gorąco, na razie, cześć.